Witam w kolejnym filmie, oczywiście w drodze jak byłam. Teraz już wróciliśmy, ale w sumie nie wiem, czy zdążyłam coś tam nagrać później, już nie pamiętam, mam zaćmienie. Za dużo <laughs> ostatnio spraw, za dużo różnych spraw, problemów, nieproblemów, różnych kwestii, które wciągają, nie wciągają, no i przez to po prostu wiele nieprzespanych nocy. U mnie to po prostu tak się coś tak nawarstwia, to tak się kończy. Później mam dobrze przespaną noc bitą, dlatego że już tak mam po prostu organizm mocno przemęczony. Nagrywałam film i tam po prostu jak zwykle wybitnie spauzowałam, później po prostu nagrały się te momenty, gdzie odkładałam telefon, no i wybitnie się wszystko to układa wtedy oczywiście, ale tam właśnie ucięło mi kilka fragmentów odnośnie Timeless, odnośnie Venice, jak dobrze wymowiem, odnośnie Kashai, Kenzo, dlatego że Rose Ispahan Rose z Yves Rocher, które mi towarzyszyły, o których tam troszeczkę opowiedziałam, było w sumie więcej, tylko po prostu się nie nagrało. To tak naprawdę jest zapach, który dla mnie ma klimat właśnie Kashai. Dlatego, że Kashai w ogóle słabo pamiętam. Taki też właśnie trochę klimat lat 90., właśnie taka owoc brzoskwini w takim stylu. Natomiast jakieś podobieństwo, taka wspólna aura, wspólny klimat jak najbardziej. Tylko tak jak mówię, w Rose Ispahan ta brzoskwinia nie jest wspominana. Natomiast podejrzewam, ja przez to, że tworzę, doskonale wiem, jaki klimat tworzy taką brzoskwinię w stylu lat 90. I po prostu prawda jest taka, że ten składnik został na 99% użyty. Są w sumie dwa takie składniki, może to już więcej, nie wiem. W każdym razie też w Rose Ispahan. Po prostu nie zostało to wspomniane w nutach, natomiast składnikowo jest to, bo wiadomo oczywiście, że mamy nuty, ale mamy też kwestię składników i jakiś składnik może dawać jakiś efekt, a to nie zostało po prostu podane w nutach. Różnie to bywa. Tak jak już mówiłam wielokrotnie, kumaryna. No, mamy często w nutach kumarynę, więc już typowo powinien być podany nuta jakaś migdał, nie migdał. Czasami różnie to jest nuta, czasami podają migdał, czasami nic nie podają, czasami podają właśnie kumarynę, którą właśnie ludzie na przykład nie kojarzą, że kumaryna to migdałowość. Właśnie są pewne składniki, które jakby niosą ze sobą migdałowość, a są po prostu znaczone inaczej. No nie wiem, chociażby tonka niesie migdałowość, heliotrop niesie migdałowość i różne inne kwestie. Tak samo są kwestie, które niosą kokosowość. Możemy kokosa nie lubić, wiemy, że kokosa mamy unikać, ale są inne rzeczy w rozpiskach, które Raz, że nuty, ale nawet w rozpiskach składników jakieś składniki po prostu mogą dawać taki efekt i człowiek potem jest zdziwiony, przecież w nutach nie ma kokosa, nie ma nawet nic, co by mogło się łączyć z kokosem, jakiś efekt taki dawać, a tu nagle po prostu kwestia czegoś też w nutach, nie w nutach, Boże, tylko w składnikach, już się zaplątałam, składnikach. Nuty to jedno, chodzi o właśnie, że coś może być po prostu w składnikach, dawać taki efekt, połączenie składników, tak jak mówiłam w Cartier Karat, czy w Baiser Fou z Cartier, ja wyczuwam bardziej efekt po prostu czerwonej porzeczki, gdzie żadna tego kwestia nie jest wskazywana w karacie, a w Baiser Fou jest wskazywana malina, ale po prostu na mnie taki jest efekt. Z kolei w wycofanych niszowych Lips Rubrun tytułowa czerwona porzeczka, no to czerwona porzeczka, a ja bardziej czuję, że to niesione maliny, więc tak czasami po prostu bywa. W Playing with Devil Kiliana nie ma wiśni, ja czuję efekt takiej właśnie bardzo udanej owocowości, ale właśnie strony wiśniowości. Właśnie mi olśniło, że ja muszę szukać jeszcze jednego unikatu, mieć na uwadze wiśniowy Givenchy. Teraz mi dopiero mi olśniło. A olśniło mi, ponieważ rozmawiam właśnie z pewną osobą, którą wcześniej kojarzyłam właśnie, że są takie konta na Allegro właśnie z różnymi retro zapachami. Potem się okazało, że właściciel tego jest na grupie niszowej, po prostu już mam z nim kontakt ogólnie też inny, więc wiedziałam, że kiedyś wystawiał właśnie Jean Patou Panam Panam, odezwałam się i właśnie nadal jest, także cieszę się bardzo, że będę mieć ten unikat Jean Patou, ponieważ do Panam Panam mam ogromny sentyment, ja używam ten zapach bardzo często. Na samym początku naszego mieszkania we Wrocławiu, to było jakoś, nie wiem, 2012 roku około. Pamiętam, że niesamowicie pozytywnie odbierałam ten zapach. I to była taka owocowość z takimi emocjami, właśnie z takim trochę takie retro owoce, trochę taki szypr owocowy, trochę coś takiego, co się może spodobać miłośnikom Champagne, czy później w Ivresse i w Saint Laurent. I to jest niesamowity zapach i on mnie może przenieść w czasie, ponieważ to jest coś, co myślę, że no zobaczymy, zobaczymy, bo Sun and Skies to było bardzo odległe. A tutaj jest jednak coś bliższego, to jest takie tam powiedzmy z 12 lat, więc co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Oczywiście wrażenia po czasie to jest jeszcze inna sprawa. Różne rzeczy na to wpływają. Przecież nam się odbiór może zmieniać w ogóle bardzo szybko, w związku, nie wiem, z pogodą, porą roku, wszystkim tak naprawdę. Nawet nastrojem, tym co jemy, tym co ostatnio było używane. Człowiek jest po prostu na przykład zmęczony jakimiś mocniejszymi zapachami i zupełnie coś potem już inaczej odbiera. Ale co chciałam jeszcze powiedzieć, więc jakby ten klimat Kaszai wracając, pojawiały się komentarze, jeden komentarz był odnośnie Venice. I ja powiem szczerze, że Venice i Rocher miałam już jakiś czas temu na uwadze. Teraz jak ta osoba napisała, to sobie jeszcze raz do tego zapachu opisów, no tak dalej wróciłam.
Mam na uwadze, chociaż nie jestem przekonana, czy to będzie dla mnie klimat. Natomiast na pewno jest to zapach z opisu właśnie z taką dawną szkołą perfumiarstwa, z taką jakością, z takim rozwojem zapachu, więc na pewno jest to ciekawa perełka. Zresztą ja kiedyś właśnie pod kątem tej nazwy, flakonu i tak dalej, gdzieś ten zapach miałam na uwadze. Kasia P. pisała właśnie te kwestie odnośnie Timeless, więc właśnie ja w tym zestawie tych 5-mililitrowych buteleczek mam ten Timeless Ultra. Timeless, tak dobrze powiem. I tam są jakieś chyba różne, bo Kasia pisała, że jest ta wersja, to jest na Fragrantice obrazek, że jest też ta wersja nowa, że obie dobre. Nie wiem, czy Kasia już tam porównywała je. Ja nie wiem w sumie, jaką ja mam. Udało mi się trafić w fajnej cenie właśnie tą późniejszą wersję. Tą wcześniejszą też widzę, że jest, więc pomyślę jeszcze sobie. Zobaczę najpierw ta, która przyjdzie, czy to jest ten klimat, co w tej buteleczce. Może one się aż tak bardzo nie różnią. Ale właśnie ten ma dopisek ultra. Nie wiem, czy to jeszcze nie był jakiś jeszcze inny, którego może nie ma na Fragrantice, bo tam widziałam, że jest Timeless klasyczny i Timeless chyba R. To ma zupełnie inne nuty. I gdzieś tam widziałam w jakichś tam archiwalnych informacjach w wyszukiwarce, że było coś takiego jak Timeless Ultra, coś tam, coś tam, jakby to może były jakieś takie właśnie jeszcze jakieś takie vintage wersje, nie wiem. Może ten zapach się aż tak tam wtedy nie zmieniał, bo to nadal to były takie etapy tych bardzo dawnych Avonów, więc na pewno one wszystkie były zachowane w dobrym stylu, tylko nie wiadomo, na ile to się tam potem zmieniało, zobaczymy, bo ten Timeless z tego 5-metrowego muszę sobie w ogóle przelać i będę sobie używać. I to na pewno sobie zużyję <laughs> spokojnie do zera, tak samo wyzeruję sobie Rose Ispahan. Może trzeba trochę zostawić na pamiątkę, nie wiem, może nie wyzeruję, nie wiem, zobaczę, zobaczę, ale jak wciągnie. Rose Ispahan, podoba mi się zapach, podoba mi się ta miniaturka, ta zatyczka, wszystko mi się podoba. A w ogóle jeszcze Kasia pisała jeszcze kilku innych zapachów, między innymi o Yves Rocher unikacie Vie Privée. Poczytałam trochę spiski nut i opisy i tak dalej i udało mi się trafić, także też będę mieć. Oprócz tego jedna z osób pisała o jeżynowym Imare Elixir. Ja kiedyś o tym zapachu czytałam, tylko tam właśnie były takie informacje, że później ten zapach wrócił i że coś jednak trochę słabiej. I ja właśnie nie do końca jeszcze jestem zorientowana, żebym właśnie dobrą wersję trafiła. A skoro jak już była mowa o tych jeżynach, to mnie znowu wzięło i przypomniało mi się, że właśnie posprawdzać unikaty Donna Karan, bo cały czas mam w pamięci, ja różne unikaty Donna Karan mam i różne dane zapachy Donna Karan bardzo cenię. Natomiast właśnie mam taki trochę sentyment do Be Delicious Night, akurat do tej wersji. Ale kto to wiedział, że to były takie ceny, że to trzeba było robić zapasy. No właśnie Problem tkwi w tym, że moje początki takiego ogromnego perfumoholizmu to jeszcze było naprawdę dużo dobrych zapachów mainstreamu i gdyby człowiek wiedział, to by robił zapasy. A potem właśnie takie polowanie na dawne zapachy. Przecież poznałam La Prairie Gold, jak był dostępny i miałam flakon, ale nie robiłam zapasów. Później robiłam zapasy, jak już to było unikatem. Nie wiem, już nie pamiętam, czy Sicily z Dolce & Gabbana kupowałam już jako unikat. Ja już niektóre czasami właśnie nie pamiętam. Fajne ceny bywały te L Collector, kto to wiedział, że to potem zniknie. No, trzeba było wiedzieć, bo taka jakaś limitowanka była. No i tak by można było wymieniać i wymieniać. Przecież był czas takich świetnych cen za unikaty Aqua Allegorie. Był taki czas, zresztą tak samo odnośnie niszy, przecież były takie czasy na świetne ceny Vicanto. Kiedy w ogóle była jeszcze ta marka mało znana, ona się pojawiała na proste zakupy w takich śmiesznych cenach. Po prostu, no kto to wiedział, że to potem takie będą. Przecież teraz niektóre Vicanto kosztują ponad 1000 zł. A wtedy to były ceny między 100 a 200 zł. Co tam jeszcze? Ja jeszcze w ogóle w sumie o różnych unikatach i już trochę było, bo ja mówię, kiedyś miałam Irię. Już miałam styczność z Neblią, opowiadałam, bo mam gdzieś jeszcze nawet trochę tej końcówki dekantu. Miałam Natura Millionaire, miałam kiedyś na Naturę Coco, miałam też Marcela, Oriflame, jakby te różne perełki się przewijały, jeszcze jakby miałam dostęp jeszcze do niektórych tych lepszych właśnie zapachów Yves Rocher i tak dalej. To znaczy ja nie jestem do końca zrozumiała, jak teraz jest Yves Rocher. Myślę, że nadal nie jest źle, tylko po prostu było lepiej, bo myślę, że Avon, Oriflame to już poszły w złą stronę, ale mówię tak ogólnie. A w ogóle dzisiaj zahaczałam przez moment, byłam przez moment w Hebe. Są nowe Chanson du, nie wiem, jak to się wymawia, bo jest wersja cytryna, jaśmin, wanilia i róża. Były 3 testery, dopowiadała. Odświeżyłam sobie różne zapachy Karla Lagerfelda. Jest to seria miast Paryż, Tokio i mi umknęło co jeszcze. I ta seria, gdzie jest jeżyna, brzoskwinia, coś tam, coś tam, coś tam. Będę opowiadała też. Także jutro będzie czas może na jakiś kolejny zapach. Nie wiem, chyba na tam zdjęciach w poście wskazałam ten koszyczek, który sobie taki w takim pastelowym, brudnym różu przeznaczyłam jeden z koszyczków, bo tych koszyczków ja mam są tysiące. Przeznaczyłam właśnie na tę ostatnią paczkę. No w zasadzie te wszystkie zapachy, jeżeli chodzi o dawne Yves Rocher i Avon, i nie tylko w tą paczkę, ale nie tylko, bo tam jeszcze dodam te Always zielone, czyli te z tych ostatnich, żeby mieć to tak, że tak powiem, na te dosyć bliskie dni właśnie, żeby sobie do tej przesyłki wracać, do tego koszyczka wracać, do tych zapachów, a koszyczków, jak mówię, tysiące, dlatego że <laughs> pełno koszyczków pod różnymi względami. Koszyczki, które mi porządkują pewne rzeczy, koszyczki pod kątem składników laboratorium, koszyczki pod kątem różnych innych rzeczy, więc jakby u mnie to jest taka mania koszyczków, że mam różne koszyczki z różnych miejsc.
Mam też takie pudełka do przechowywania, trafiłam jakieś w TK Maxie, no tylko jest, bo wizualnie mi się na przykład motyw, wzory tak dalej spodobały, ale mam też dużo takich po prostu jednolitych, takich po prostu bazowych koszyczków do grupowania, porządkowania, ale wybieram takie, które <laughs> wiem, że dobrze są tak wykonane, że duży ciężar utrzymają, że są takie stabilne, mocne, wytrzymałe, tak też dobre do przenoszenia. No i głównie w takich kolorach, które mi będą pasowały. W sensie jak widzę koszyczki, to obserwuję różne kwestie, właśnie wykonanie, jak się je chwyta, jaka jest ich wytrzymałość, ile według mnie utrzymają, bo to są często ciężkie rzeczy. Jakby jeżeli ja ulokuję cały ten koszyczek flakonu czy czegoś, to po prostu muszę mieć pewność, że to utrzyma. To nie jest tak oczywiste. No i właśnie ta kolorystyka też. Ten jakby na nich wzór też, bo część wzorów mi nie pasuje, jak tak oglądam w różnych miejscach. A jest z tych koszyczków pełno w różnych miejscach. Ja ich nie zamawiam raczej online, pewnie by było tanie, ale wolę jednak je zobaczyć na żywo, bo widzę, że na żywo mi większość nie pasuje, więc wolę jednak wyszukać na żywo takie, które będą mi pasować, niż zamawiać online. Znaczy, mogłabym zamówić jakieś tam na próbę, zobaczyć, bo to też nie jest powiedziane, żeby było źle. Dużo rzeczy jednak też zamawiam w sumie online. Tak. Także co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Jak ktoś, szczególnie polecam jakiś dawny zapach Avon, czy jakiś taki dawny zapach Yves Rocher, czy jakiś zapach dawny z Oriflame. Kilka osób wskazywało Freję. No niestety, ale patrzyłam w różnych miejscach, z tym jest ciężko. Ja może zdobędę na grupie perfumowej, zobaczę. Widziałam też, że Agnieszka pisała maila, będę odczytywać. Właśnie Agnieszka, która się też między innymi zaczęło, to właśnie wspomniała mi znowu o tych dzwoneczkach i tak, to był taki impuls, który gdzieś tam ciągle mi to w głowie się działo i ten impuls spowodował, że sprawdziłam i coś znalazłam i poszło to w dużo szerszą stronę. Agnieszka pisała, że bardzo jej się ten temat podoba, właśnie poruszania tych dawnych, dobrych właśnie Yves Rocher, Avonów i tak dalej. No jest to niesamowite, jakie były <laughs> dobre zapachy katalogowe, bo te dawne zapachy katalogowe przewyższają aktualny, dużo droższy mainstream. Czy to były takie ceny? No niestety poszło to w taką stronę, jak poszło. Tak samo popsuł się mainstream, tak samo psuje się teraz nisza. Agnieszka jakiś czas temu wspominała, że właśnie teraz tą przyszłością są zapachy rzemieślnicze i niestety taka, niestety, stety, taka prawda, po prostu zapachy rzemieślnicze, zapachy autorskie, zapachy na ciekawych składnikach, na dobrych jakościowo składnikach, absoluty, ekstrakty, eliksiry, nie eliksiry, to ma właśnie szansę na bardzo dobrej jakości zapachy, na unikalność, na trwałość, na parametry. I właśnie to mnie cieszy, że tyle osób wskazuje, że właśnie te zapachy są Tak komplementowany, tak intrygujący, tak inne, tak unikalne, szlachetne, parametrowe. Właśnie teraz jedna koleżanka mi pisała, że mąż był zachwycony zapachem właśnie, który miał ode mnie, który dorzuciłam w prezencie do spróbowania właśnie Sensual Real. Inna osoba to powiedziała, że moje zapachy zrobiły furorę wśród koleżanek. Już zaczęłam wskazywać właśnie mój Instagram, żeby sobie mogły się zorientować właśnie w różnych kwestiach i tak dalej. Więc jakby dużo jest takich sygnałów i mnie to bardzo cieszy, ale jakby nieskromnie powiem, że mnie to nie dziwi, dlatego że to są naprawdę bardzo dobre jakości składniki. To nie jest pierwszy lepszy fiołek, pierwszy lepszy cer i tak dalej, tylko chodzi o to, że ja już poznałam taki ogrom składników, że już potrafię wysupłać po prostu takie prawdziwe perełki, w których robię sobie zapasy. Po prostu odkryłam tyle fenomenalnych składników. One mają tak świetną jakość, wydźwięk, tyle różnych unikalnych ekstraktów z różnych roślin, nie roślin i tak dalej. Po prostu to jest niesamowite, bo tak jak mówiłam, każda kwestia są takie i takie. Tak jak mówiłam, na przykład w laboratorium sopockiego stylu pomarańcza mi totalnie nie pasowała. Bergamotka była znośna, mandarynka była nawet, nawet. Natomiast ja mam cytrusy dla mnie idealne. Idealną bergamotkę, idealną cytrynę, mandarynkę, pomarańcze, wszystkie cytrusy idealne. Taka mandarynka na przykład w Emo 61 była dla mnie lepsza niż w sopockim stylu. Tak jak mówię, pomarańcza była dla mnie tam nieudana. Natomiast ja po prostu zdobyłam po prostu świetne ekstrakty z cytrusów i to jest po prostu jakość naturalnych ekstraktów z cytrusów bardzo jakościowych, świetnie zrobionych. No i to są po prostu piękne składniki. To są tak piękne składniki, które po prostu mają szansę stworzyć świetne dzieła z mandarynką, świetne z pomarańczą i tak dalej. Po prostu to jest jakość cytrusów magiczna, tak realna, tak żywa, bardzo jakościowa i to po prostu nie zahaczy o jakąś, nie wiem, nienaturalność, syntetyczność, jakiś drażniący efekt, jakieś odświeżaczowe, to nie ma szansy w takiej stronie, bo to jest po prostu czysta prawda z takich kwestii. I to tak naprawdę właśnie wysupłanie różnych wyjątkowych składników, świetnej jakości różnych drzew, składników zadaniowych, składników iglastych, składników zielonych, składników kwiatowych, wiele różnych absolutów kwiatowych, absolut z czampaki, absolut z osmantusa.
Różne absolut z mimozy, składniki z irysa, no tego jest tak naprawdę bardzo dużo. Wiele ciekawych składników owocowych, świetne składniki drzewne, tak jak mówię, świetne składniki zadaniowe i muszę wrócić z serią odnośnie zadaniowości składników, to jest seria laboratorium perfumowe, seria składniki perfumowe, podseria zadaniowość składników perfumowych, seria też odnośnie moich tworzeń, zamysłów, seria perfumista, artista, powołanie głównie. Natomiast właśnie zadaniowość składników został zrealizowany odcinek o ogromnej roli i różnych zadaniach mchu, odnośnie tak samo zadań szafranu, będzie odcinek odnośnie zadań paczuli, cedru, te w pierwszej kolejności, bo obiecałam. Także to tyle, co chciałam powiedzieć. W ogóle udało mi się trafić kolejne ciekawe podkładki pod jakieś kubki, nie kubki i tak dalej. Zresztą jest mania kubków, wręcz kolekcja świetnych, unikatowych, perełkowych kubków, niezapstrokaconych, szlachetnych w ogóle. I udało mi się trafić kolejne podstawki. Kolejne podstawki i to jest, one są z drewna akacji niby. Takie mi się udało trafić. Na takie się zdecydowałam, wizualnie mi się podobało, jeszcze przeczytałam, że z drewna akacji to już w ogóle. Ja lubię takie właśnie rzeczy z różnych naturalnych rzeczy, nie wiem, jakiś z bambusa, nie bambusa, właśnie zdecydowałam się właśnie, że do naszej kuchni właśnie żaluzje. Żaluzje, właśnie chciałam bardziej żaluzje niż rolety i właśnie żaluzje bambusowe. <laughs> Ostatnio nawet mi zależało właśnie na tym, żeby właśnie miotła była <laughs> bambusowa, a ja mam manię po prostu, żeby nie było pyłu, nie pyłu, po prostu, więc takie rzeczy są dla mnie bardzo ważne i więc ja wolę mieć kontakt z takimi rzeczami. Oprócz tego właśnie te podstawki, kiedyś utrafiłam właśnie z bambusową taką misę. Na tym stoisku rzemieślniczym z rzeczami Madagaskaru trafiłam właśnie, co tam trafiłam, właśnie z liści palmy iglastej, na przykład właśnie różne takie do przechowywania, więc mam różne takie też do układania rzeczy, właśnie, czy na przykład, nie wiem, na owoce, nie owoce, na różne rzeczy. Również z tych naturalnych rzeczy, na przykład właśnie z liści palmy iglastej były to właśnie część tych bombek, takich właśnie szlachetnych, minimalistycznych, rzemieślniczych. Choinka nadal stoi u nas w kuchni. Jest świetnym elementem dekoracyjnym właśnie takiej kuchni po remoncie, która jest bardzo minimalistyczna, szarość, czerń, biel i właśnie jest właśnie tak, jest jeszcze ta choinka <laughs> jeszcze świątecznie, ale przejdzie zaraz w inny element wizualny, kontrastowy, kolorystyczny. Ale to już w zasadzie już tam powoli to przeszło praktycznie, bo już wrzucam właśnie elementy, różne podstawki, niepodstawki, podkładki i tak dalej w kolorze, już są już od jakiegoś czasu, tam powiedzmy paru dni wrzucane w kolorze przepięknego odcienia pudrowego różu, przygaszonego różu, jasnego różu, takiego niektóre jakby trochę też w taki bardziej pudrowy róż, lekko metaliczny, wszystko jest takie Wyważone i zachowane w tej jednej kolorystyce, jako akcent kolorystyczny i tak dla reszty minimalistycznej szarość czerń. Dobrze, to chyba tyle. Czy ja coś teraz wieczorem posprawdzam? Biorę prysznic, może będziemy coś oglądać, nie wiem, zobaczymy, co będziemy robić. My czasami różnie tak wieczorem robiliśmy, bo czasami to jakiś tam wieczór filmowy czy coś, ale zdarzyło się nam robić też <laughs> turniej w jakąś grę, ale ostatnio bardzo dawno nie graliśmy. Chociaż teraz przy porządkach trochę gier jest położonych w takie jedno miejsce, tak w miarę na wierzchu. Musimy odkupić sobie Carcassonne, które straciliśmy. To kiedyś graliśmy bardzo często, taka powiedzmy nietypowa, no taka z tych takich aktualnych, takich innych, mniej typowych gier planszowych, to taka nieplanszowa, trochę taka bardziej strategiczna, ale taka właśnie z gier tego typu, że właśnie no nie jakichś tam komputerowych i tak dalej. My w to często graliśmy jeszcze na naszym pierwszym mieszkaniu, które wynajmowaliśmy we Wrocławiu. To było dawno temu. Potem my tą grę jeszcze mieliśmy na tym drugim, a potem już nie. Później w ogóle najwięcej graliśmy chyba w tę grę taką strategiczną, karcianą, strategiczną i nie tylko tą Boss Monster czy jakoś tak. Później nam się zdarzało pożyć czasem jakieś takie gry tego typu, takie planszowe, strategiczne i takie właśnie tego typu, takie te nowego typu te planszówki strategiczne i tak dalej. Właśnie chociażby z biblioteki, bo mieliśmy bardzo blisko bibliotekę i właśnie ona miała dużo różnych takich tego typu gier. Właśnie w taką stronę właśnie tych takich innych, nie takich jak niestandardowych, powiedzmy tych takich powiedzmy planszówek niestandardowych. Czasami to się mówi tak potocznie, że to głupa wszystka planszówki, a tak naprawdę niektóre te gry wcale nie mają planszy, ale tak się po prostu to zbiorczo, tak się to zbiorczo po prostu określa, taką wspólną powiedzmy nazwą, no to już tak poszło. W sumie powinno się mówić na niektóre po prostu, nie wiem, gry karciane, bo oparte są głównie o karty, czasami jednak te karty tworzą jakąś pewną rodzaju planszę, taką powiedzmy, tworzą ruchomą planszę, zmienną planszę, nie wiem. Co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Nie wiem. Aha, wezmę prysznic i może coś z tego koszyczka właśnie z tej przesyłki Yves Rocher, Avon i tak dalej, coś sobie posprawdzam mocniej. Tak jak dzisiaj sprawdzałam mocniej Rose Ispahan. Myślę, że po prysznicu będzie mi super właśnie w tym zapachu Yves Rocher wycofanym, tam gdzie wszystko mi pasuje, ten Pivoine. Flakon, zapach, korek, opakowanie, po prostu wszystko idealnie. Dosłownie musi pójść w jakieś ważne miejsce, żebym już ja nic nie zrobiła temu kartonikowi. Zresztą ja zawsze uważam i raczej, że jak jest jakaś skaza, to po prostu takie już przyszło, to już jakby na przykład czasami jest tak, że wiedziałam, bo czasami to się tak przecież określa, tylko po prostu człowiek i tak chce ten flakon i No jest w stanie się pogodzić z jakimś tam, z czymś tam po prostu, bo jakby ja wolę, żeby był korek, wolę, żeby wszystko było całe i zdrowe, ale zapach jest zawsze najważniejszy, tak? Bo jeżeli człowiek jest perfumoholikiem, to też ma dekanty, które nie mają flakonów, korków, tych wszystkich otoczek. A wiele razy było tak, że dekant może cieszyć dużo bardziej niż flakon, więc jakby to jest właśnie perfumoholik, a nie jakiś snob, kolekcjoner i tak dalej. Najważniejszy zapach. Natomiast są takie flakony, które no, są mocno, że tak powiem, w mojej estetyce. I ja generalnie bardzo lubię też takie minimalistyczne flakony, które mają jakieś takie ciekawe korki, ale właśnie też takie korki, które są dobrze wykonane pod kątem i artystycznym, właśnie tym wizualnym, ale też materiałowy. Na przykład właśnie ten korek chyba sobie zostawię z Onirico Tau, bo on jest, wydaje mi się, że to jest jako zielony, taki w zieleń wpada, wykonany z kamienia, z granitu. To tak wygląda. Jeszcze <laughs> powiem tak, jakby następnym razem w jakimś miejscu z granitem, to się aż dopytam. Oni to rozpoznają na pewno, ale wiem, że są, bo jak byłam w tej hurtowni granitu, wybierałam sobie płytę na blaty, to były, wiadomo, że granity w naturze nie występują we wszystkich kolorach, ale właśnie w takich odcieniach tego typu, w takie zielenie, owszem były, czyli jakby jest to możliwe. Nie znam akurat nazwy tego granitu, dużo nazw granitu znam, bo tyle się tego naoglądałam w tym miejscu właśnie ta firma, która robiła blaty, kamieniarska, hurtownie z płytami z granitów i marmurów, jakby tego się naoglądałam ogrom czasu, byłam tam bardzo długo, teraz mogłam nowy namiar na jeszcze inną hurtownię w razie czego, jeżeli chodzi o granity i tak dalej, jakbym chciała wybierać później do przedpokoju te blaty z granitu czy coś innego. Bo też nie każdy materiał jest wszędzie dostępny, jakby to się różni, bo na przykład mi zależy na pewnym granicie do przedpokoju i ja go widziałam na żywo w takich pokazowych materiałach właśnie w tym miejscu pierwszym, co byłam, ale okazało się, jak tam rozmawiałam, że nie mają typowo płyty na stanie. W MK, w tej hurtowni granitów też tej płyty nie było, bo się pytałam o ten materiał, chciałam go zobaczyć właśnie też jeszcze jakieś inne płyty, ale jeszcze jest jedna w Gdańsku, więc może tam jest, ale generalnie to jest trochę słabiej dostępny granit. Więc nie wiem, dobra, w każdym razie sprawdzę. A, no i właśnie chciałam powiedzieć, że no po prostu całościowo idealnie ten Pivoine i właśnie on będzie super tak po prysznicu. I jeszcze chciałam powiedzieć, że właśnie Agnieszka pisała właśnie, że nie wiem, czy dobrze pamiętam, że te Pivoine miała jakieś różne wersje. Także to tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.